Era algo más
To jest nieskromność. Żagary to była wielka formacja poetycka i tak sobie po prostu rzucać tą nazwą bez żadnego jeszcze dorobku, no, no nie wypada. Słuchajcie, uwierzcie mi na słowo. Poeta ma tylko jedno, jedyne prawo. Ma prawo wątpić w to, że to, co napisał, jest doskonałe. Od tego zaczyna się prawdziwa droga poetycka. Od zwątpienia. Od wątpienia, że to, co napisałem, jest wielkie. Od wątpliwości, że mógłbym to zrobić inaczej, że może ten wiersz jest niedopracowany, że może napisałem go w oparciu o tylko jeden pomysł, że może napisałem go za wcześnie. Wiersz napisany za wcześnie, taki wiersz, który powstał pod wpływem chwili, wiersz nieskontrolowany przez rozum.
Można zapytać, wyróżnienie będzie w różnym, żebym się odpowiednio przyszykował.
Jedno.
Dobrze.
I jeśli by Janina, jeśli by Janina chciała ze mną y, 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 podyskutować o tym wierszu, to ja jestem gotów, przy czym będę stosował kary cielesne również. Za grzechy popełnione w tym. Więc albo chcesz ze mną dyskutować, albo nie, ale jeśli chcesz, to bądź przygotowana za, na najgorsze. W każdym razie dostałaś wyróżnienie.
Gratuluję. Powiedział dokładnie wszystko.
Trzecią nagrodę przyznaliśmy, przyznaliśmy wierszowi Cywilizacja, który napisał Ryszard, nie widzę, kurczę. Ryszard, wiadomo.
To powiedz, jak się nazywasz.
Nie mogę cię przeczytać.
Tomiałec, Ryszard Tomiałec.
A, to miało być.
Tak.
Tak, gratuluję. To nagroda.
Jak widzicie, jesteśmy sprawiedliwi. Niektóre wiersze były trochę dłuższe, niektóre trochę krótsze, trochę krótsze. Nie, nie nagradzaliśmy według kilometra, tylko według jakości wiersza. Drugą nagrodę przyznaliśmy, przyznaliśmy Romualdowi Ławrynowiczowi.
Gratuluję.
No i właśnie teraz sobie zaprzeczę, prawda? Bo tutaj pierwsza nagroda, pierwsza nagroda przypadła Magdzie Mieczkowskiej. Ale <clears throat> Magdo, jak się ma, jak się nosi nazwisko Mieczkowski, to trzeba pisać lepsze wiersze. To zobowiązuje, prawda?
Ale z tego powodu niech szybko założy
Ale daję wam słowo, nie ma w tym...
pseudonim
Nie ma w tym żadnego kumoterstwa. Uznaliśmy niemal jednogłośnie, a przynajmniej w stosunku głosów, głosów dwa do jednego wstrzymującego się, że jest to najbardziej zasługujący na pierwsze miejsce wiersz. Gratulujemy.
No, pokażesz mi te wiersze swoje.
Ode mnie także Podkowa na przyszłość, na szczęście. Koperta, pierwsza nagroda pani Magdalenie Myczkowskiej, fundatorem jest Józef Ples. Proszę bardzo, i moi, moje dwa ostatnie tomiki. Gratuluję serdecznie.
Tam jest miejsce na zdjęcie.
Ale może teraz sobie zróbmy tak, że od wyróżnienia trzecie przypomnijmy sobie te wiersze.
Tak, tak.
Teraz już bez tremy, nie mamrocząc pod nosem, tylko czytając głośno i wyraźnie,
Wyraźnie.
Czy, czy te same, czy te same, czy te same?
przeczytajmy te wiersze. Te same, te same wiersze. No żebyśmy jakoś my jako jury z twarzą wyszli, prawda, że bo trochę
No więc, stoję wyprostowana, z czerwonym jabłkiem na głowie. Co chwilę naprzeciwko nowy strzelec staje, we mnie celuje, nie zawsze świadom tego sam. Ogarnia mnie bezradność. Pomimo wszelkich starań nie potrafię skierować strzały nań. Więc co chwilę nowa rana, tym gorzej. Umyka możliwość cudu.
Trzecia nagroda.
Trzecia nagroda.
Cywilizacja. Mieszkam w dwunastopiętrowej szpakówce. Wyglądam przez okno i widzę zwisające przewody wysokonapięciowe. Dalej jezdnię i kilka dymiących samochodów. Oraz karetkę pogotowia stojącą na zboczu. Widocznie skończyła się benzyna. Mogę oglądać telewizję kablową, leżąc w łóżku, lub wyjść na balkon i powybijać muchy, bo trochę zabrudziły mi szyby. A może zadzwonić do pizzerii znajdującej się na parterze, ale nie. Przecież winda jest zepsuta i będę musiał spłacić podwójny koszt niewyobrażalnie uciążliwego wdrapywania się po schodach. Chyba lepiej zjem kawał słoniny z cebulą, bo już mam dosyć naszej środkowoeuropejskiej cywilizacji.
Gdybyś nadal była ze mną, światowy obrót pieniężny zmalałby o połowę. W dniu pierwszego maja nikt nie protestowałby przeciwko sobie. A ja byłbym w błędzie, myśląc, że powietrze do oddychania jest wieczne.
Jak to jest być tam? Hmm. Trudno powiedzieć. Pachnie niebieskim, smakuje jak żelazo, jak drewno pośród nocy. Myślami odgrywam purpurę i zrywam cytrynowe liście, ale najczęściej jestem czerwienią. Tam nie ma książek, to my jesteśmy stronicami. Poezją są młodzi, poezja jest najpiękniejsza.
Pojedziemy do Polski. I jeszcze tutaj jakby pula nagród nie jest wyczerpana. Dzieł czy utworów wileńskich. Jest chęć powiedzieć o wszystkim. Często sporo wierszy rymowanych, prawie tak jak Konopnicka.